Siemanerko łobuzy, witam Was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie szóstego grudnia, moi drodzy, oczywiście na karcie dnia, życząc Wam wszystkim, moi drodzy, w Mikołajki wszystkiego co najpiękniejsze, najcudowniejsze, moi drodzy, niech wszystkie Wasze życzenia, marzenia, które macie, się pospełniają. E, tymczasem ja, kochani, rzucę Wam oczywiście karciochy dnia, zobaczymy, co dzisiaj e, ciekawego będzie się działo u Was wszystkich. No i gdzieś tam, słuchajcie, myślę, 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 może wymyślę jakiś fajny temacik, to znaczy w sensie na co sobie rzucić tutaj karty. No i też tym samym oczywiście, kochani, jakie karty sobie tutaj machniemy, zrobimy. E, tylko nie mam, e, słuchajcie, tematu pod te karty, to znaczy w sensie na co mam je przetasować, tak? Pod co mam je przetasować, co ciekawego byśmy mogli sobie tutaj poruszyć. Więc jeżeli ktoś z Was ma mądrzejszą głowę o tej godzinie niż ja, to moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, na co takie karty chcielibyście, żebyśmy sobie na magicznej dzisiaj rzucili. Tymczasem lecimy ze znakami zodiaku i co u baranka? U baranka w dniu dzisiejszym, kochani, karta pustelnika. Czujemy się samotni, izolujemy się, e, mamy takie poczucie, że, no tak jak powiedziałam, że jesteśmy sami, że nie mamy się do kogo zwrócić, nie mamy z kim pogadać, że zostaliśmy odrzuceni być może, słuchajcie, przez, e, nie wiem, kolegów, koleżanki, słuchajcie, czy też w ogóle ludzi o, w ogólnym, słuchajcie, tego słowa znaczeniu, ale mogą się też być takie baranki, które e, potrzebują pobyć w samotności, nie mają dzisiaj ochoty na rozmowy, na jakieś gadki, szmatki, słuchajcie, po internetach, <clears throat> na spotkania i na tego typu rzeczy i sobie tak siedzą w spokoju, bez gwaru, bez hałasu i myślą nad jakąś ważną dla nich oczywiście rzeczą, bo pustelnik to jest bardzo często, słuchajcie, mędrzec, który no, zastanawia się nad czymś bardzo dogłębnie, tak? Co dzisiaj u byka? U byka, słuchajcie, dzisiaj impuls, taki impuls do działania, tak? Bo to jest karta typowego działania, ale na zasadzie spontanów, więc moi drodzy, całkiem możliwe, że dzisiaj byczki spontanicznie podejmą jakieś ruchy i kroki. No być może, słuchajcie, spontanicznie wpadnie mi do głowy jakiś pomysł, na co karty rąbnąć, no to po prostu sobie to zrobimy. E, czy też tudzież cokolwiek innego, tak? <laughs> Dobra, ale spontaniczność, ogromna ciągota w jakimś kierunku, działanie w jakimś kierunku, niemożność odpuszczenia sobie jakiegoś tematu, czyli jak byk sobie upierdzieli w głowie, że musi coś mieć, musi coś posiadać, musi coś zrobić, no to kochani, nie spocznie chyba prawdopodobnie, póki tego nie dokona, bo to jest taka karta chcę, nie umiem sobie odmówić i po prostu korci mnie to strasznie, aby w tym kierunku coś podążyć, coś zrobić. Więc moi drodzy, no taki dzień. No zobaczymy, zobaczymy. Co zmierza do bliźniąt?
Do bliźniąt, kochani, dzisiaj jakieś bolączki. Nie wiem z jakiego, kochani, powodu. W każdym bądź razie mam nadzieję, że to tylko chwilowe będą, ale w każdym bądź razie no, mamy takie poczucie żalu, smutku, poranienia emocjonalnego, jest nam przykro z jakiegoś pewnego powodu, no gdzieś tutaj ocieka te wasze serce krwią, nazwę to tak. Słuchajcie, może ktoś się po prostu głupawo do was odezwie albo zachowa się niewłaściwie i was to po prostu fizycznie zaboli, tak? Bo to może być tego typu aspekt, że poprzez jakieś gówniane teksty, słowa, tak, znaczy to mam na myśli oczywiście, czy jakieś zachowania, słuchajcie, niewłaściwe, no was coś po prostu może fizycznie zaboleć, tak? Chyba że będziecie wracać do jakiejś przeszłości być może, czy do jakiejś sytuacji, która was bardzo mocno gdzieś tam kiedyś zraniła, no i po prostu gdzieś ten smutek się na chwilę za, namaluje, zarysuje na waszych twarzach. Oczywiście tak może być, ale mam nadzieję, tak jak powiedziałam to na samym początku, że będzie to tylko chwilowe. Co dzisiaj zmierza do raka? Do raka w dniu dzisiejszym, słuchajcie, łała, wiwi, co tu się odbywa? Słuchajcie, pała płonie. <laughs> Pała buławowa, oczywiście to mam na myśli. Słuchajcie, no energia, impet, słuchajcie, pasja, ogień, ciągota do czegoś. To jest oczywiście, słuchajcie, domena tej karty, a więc całkiem możliwe, kochani, że energetycznie, czy też właśnie pasjowo, ciąg- ciągotowo, <laughs> nie ma takiego słowa, ale sobie wiecie, o co chodzi. Będzie Was po prostu dzisiaj roznosić wręcz i bardzo dobrze. To jest również, słuchajcie, bardzo często karta mówiąca o tym, że dzisiaj tych sił Wam nie zabraknie, więc to, co chcecie dzisiaj wykonać, zrobić, drogie raki, to spokojnie dacie radę, zrobicie to na pełnym gwizdku, będziecie, że tak powiem, nawet wręcz pełni pasji i zaangażowania w to, co robicie, więc z, a, a z takim pełnym zaangażowaniem dzisiaj raki zabierają się za jakieś pewne rzeczy, które są dzisiaj do wykonania. Sadzenie nowego drzewa, rozpoczynanie, czy w tej sytuacji oczywiście czegoś zupełnie nowego, co raka pociąga. Czyli może, słuchajcie, macie jakieś nowe przedsięwzięcie w głowie, jakąś nową myśl, ideę, czy tam cokolwiek innego i faktycznie, moi drodzy, jesteście mocno w to zaangażowani, to Was pociąga, pasjonuje i Wy chcecie tą energię w to pchać. E, może taka sytuacja być. Dobrze, co u lwa? U lwa dzisiaj, e, słuchajcie, analityczne myślenie się uruchomi. No nie wiem, nie wiem, Soboleska, ty tam już może z myśleniem to sobie daj spokój. <laughs> Jak potrzebujesz, e, słuchaj, e, że kogoś do myślenia, to wiesz, gdzie masz się zgłosić. <laughs> Dobra, żartuję. Słuchajcie, ale tak, jest to analityczne myślenie. Jest tutaj ktoś, kto gdzieś, e, słuchajcie, skupia się bardzo mocno nad tym, nad jakimiś ważnymi, poważnymi tematami, sprawami, tak? A więc dzisiaj być może jest to taki dzień, gdzie trzeba coś przemyśleć, zastanowić się, opracować, zaplanować, ułożyć jakąś strategię, być może przeprowadzić z kimś bardzo poważną rozmowę, bądź też alternatywnie spotkać się z kimś typu urzędnik, typu szef, typu, nie wiem, wiecie, jakaś osoba urzędowa, bardziej tak to czuję, no chyba że to będzie jakiś lekarz, ewentualnie też tak może być. Um, Ale w każdym razie spotkać się, żeby tutaj poustalać pewne rzeczy. Taka sytuacja też z tej karty może płynąć, więc moi drodzy, być może te spotkanie, albo Wy sami myślicie, planujecie, układacie strategię, być może rozmawiacie z kimś o tym, jesteście dzisiaj myślicielami. <clears throat> Co dzisiaj zmierza do panny? Jeżeli chodzi o pannę, panna, słuchajcie, zostawia coś już głęboko za sobą i brnie do przodu. No i bardzo fajnie, słuchajcie, ja nie wiem, czy Wy w tygodniówce tego nie mieliście, bo tak coś mi się mętli, że u Was chyba coś takiego właśnie było, że było coś tam, coś tam, ale zostawiacie to za sobą i idziecie do przodu. No i tutaj właśnie w tej karcie, kochani, to się właśnie pojawia, że być może dzisiaj jest ten dzień, żeby już nie cofać się do tyłu, żeby już nie siedzieć w złej energii, żeby już gdzieś popchnąć pewne sprawy do przodu, tak? Bo to nawet, słuchajcie, nie chodzi o to, że panny siedziały w złej energii, tylko po prostu um, czas jest na to, żeby popchnąć po prostu jakieś pewne sprawy do przodu. Ta karta bramy się otwiera, my tutaj brniemy naprzód, moi drodzy. Być może nie mamy jeszcze pewności, czy to jest dobry ruch, czy to być może jest zły, co z tego wyniknie, co z tego będzie, bo takich pytań możecie mieć milion w głowie, ale bynajmniej jest ten ruch do przodu. Co dzisiaj zmierza do wagi? Uwagi, dzisiaj karta śmierci jest na tapecie. Moi drodzy, nie wiem, o co tu może chodzić, bo generalnie to jest taka sytuacja, czas definitywnie coś skończyć albo czas swoje życie transformować. A może i jedno, i drugie, tak? Bo śmierć zawsze przynosi zakończenie czegoś, ale to nie jest karta śmierci jako takiej, tak, że tutaj wiecie, no coś tam, no oczywiście, gdyby tutaj może jeszcze poszły dwie karty inne, mogłabym powiedzieć, być może jakieś tematy pogrzebowe waga dzisiaj będzie omawiała, natomiast słuchajcie, nie, nie w tą stronę idźmy, po prostu to jest taka sytuacja, czas coś definitywnie zakończyć, albo coś definitywnie się kończy i z automatu zmienia się życie wagi. Dlatego, że to jest karta transformacji, to jest taka karta, w której przekształcamy się w, jakby w zupełnie inny proces, ale żeby to się mogło wydarzyć, żeby ta transformacja mogła być wykonalna, no to wpierw tutaj, moi drodzy, definitywnie kończą się pewne sprawy w życiu wagi. Nie wiem, słuchajcie, jakie, nawet nie będę się za, za długo zastanawiała, o co tutaj może chodzić, ale jest koniec i jest transformacja życia. Ja chcę inaczej żyć, ja już teraz będę inaczej żył, czy, no, będę inaczej żył, czy żyła oczywiście, e, i definitywnie kończę z czymś. No, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Co dzisiaj zmierza do Skorpiona? U Skorpiona dzisiaj dwa kielichy, czyli po prostu Skorpion stawia na miłość, na lowy, srowy, na bliskość, na randki, na spotkania, na kontemplację uczuć do jakiejś osoby, którą Skorpion bardzo kocha. Czyli po prostu związek, miłość, spotykania, randki, bliskość i tego typu klimaty dzisiaj u Skorpiona, moi drodzy, są naprawdę priorytetem. Natomiast wszystkie pozostałe osoby, które były skłócone, zwaśnione, nie potrafiły się z kimś na przykład dogadać, jest duża szansa na przeprosiny, na naprawę tych relacji. Porozumienia to też jest, słuchajcie, ważny klucz tej karty, bo bardzo często również W tej karcie, jeżeli potrzebujemy z kimś się w czymś dogadać, to się dogadujemy. Mamy wspólny mianownik. Strzelec. U strzelca dzisiaj, kochani, diabeł. Uuu. No drogie strzelce, no cudownie po prostu. Słuchajcie, spektrum różnych rzeczy. Słuchajcie, zacznij, zacznijmy w ogóle od tego, że karta diabła pokazuje tak naprawdę, moi drodzy, czasami nasz lęk, obawy i niepokoje. Boimy się czegoś, mamy wewnętrzny strach przed czymś, aby coś zrobić. Możemy też, kochani, być tacy rozdygotani, poddenerwowani, a wręcz wkurzeni. Tutaj bardzo często, kochani, w tej karcie jest po prostu um, bardzo dużo takich negatywnych emocji, które nas roz, tak, wiecie, roztrząsają od środka, a nawet, moi drodzy, może tutaj doprowadzić ta sytuacja do jakiejś kłótni, afery, awantury i tego typu klimatów. Słuchajcie, może Wy takie awantury i klimaty macie już zaliczone. Być może, kochani, gdzieś um, od dłuższego czasu e, Wasze życie nie jest piękne, szczęśliwe i cudowne, tylko raczej niespokojne, niepewne, pełne emocji negatywnych, pełne nerwów, e, pełne takiej szarpaniny wewnętrznej. No więc tutaj gdzieś to się dzisiaj uskutecznia jeszcze bardziej, moi drodzy. No i tutaj w tym diable możecie to, kochani, odczuwać jak najbardziej. Wiecie co, nie czuję dzisiaj przy Was, powiedziałabym, obsesji na jakimś punkcie obłędu, na czyimś punkcie, czy też, słuchajcie, niesamowitego jakiegoś seksiora. Nie wiem dlaczego, ale nie. Być może, słuchajcie, ja to mówię, bo być może, słuchajcie, jakiś tam strzelec z magicznej akurat takie stany dzisiaj osiągnie i oczywiście bardzo się cieszę. Ja to bardziej widzę, kochani, jako walka z waszym własnym lękiem, strachem, niepokojem, emocjami negatywnymi. Słuchajcie, nie ma sensu dłużej w takiej energii tkwić. Strzelce, naprawdę, życie nie będzie czekać. Tylko tyle powiem. Ale słuchajcie, jest tutaj grubo. Jest naprawdę grubo. Koziorożec. U koziorożca, moi drodzy, dzisiaj konstruktywne rozmowy, bardzo sprzyjające, czyli takie, że jeżeli gdzieśkolwiek musicie z kimś porozmawiać, poprosić o coś, uzyskać coś, to będzie Wam dane, tak? Bo to jest taka karta równowagi w dawaniu i braniu. Ja przychodzę, proszę o coś, będzie mi dane. Jeśli załóżmy ktoś przyjdzie do Was, to warto tej osoby wysłuchać, pomóc, doradzić, czy też no, dać to, po co przyszła. Bo tutaj gdzieś no, ktoś faktycznie może, mm, słuchajcie, bardzo mocno potrzebować Waszej pomocy i nie należałoby takiej osobie, kochani, po prostu odmawiać, tak? Bo tutaj po prostu gdzieś zachowujemy taki klimat, że pomagam Ci, bo czuję, że Ty tej pomocy po prostu potrzebujesz. Jeżeli chodzi o relacje, o związki, nie musicie się martwić o odwzajemnienie uczuć, bo te odwzajemnienie uczuć, moi drodzy, tutaj jest. We wszystkich innych aspektach, gdzie Wy po coś idziecie, powinniście to otrzymać, tak? Co by to nie było, bo to jest taka karta dania Wam tego, czego Wy chcecie. Wodnik.
U wodnika dzisiaj klatka, pułapka, negatywne podejście, negatywne myślenie. Słuchajcie, gdzieś jakaś taka energia bardzo mocno pokazująca w, w sytuacji, w której wodnik y, nie potrafi pozytywnie spojrzeć na jakąś sprawę, na wszystko patrzy po prostu negatywnie. Słuchajcie, no tak to po prostu się tutaj zarysowało w tej karcie i przyznam szczerze, no jest dosyć tak, no nie bardzo, kochani, bo niepotrzebnie sami w głowie tworzycie sobie jakieś blokady, trudności i tak dalej. Ja wiem, że czasami życie układa się tak, a nie inaczej, że patrzycie na pewne rzeczy i mówicie, Jezu, tu źle, tam niedobrze i w ogóle, i w ogóle, to ja już nic dobrego, tylko właśnie o to chodzi, że słuchajcie, okej, może się jakieś pewne rzeczy mogą się walić, mogą się nie układać, ale nie zakładajmy od razu w sytuacji pod tytułem, że Was już nic fajnego nie spotka, tak? Bo bardzo często, kochani, my sobie taką rzecz robimy. Jeżeli się coś popsuło, jeżeli coś nawaliło, jeżeli coś poszło nie tak, to mówimy, no dobra, no nie wyszło, dobra, w dupie z tym. A następnym razem wyjdzie, tak? I ja się nie poddam, a nie, że ja będę już lamentować, płakać, wyrywać sobie włosy, słuchajcie, z głowy na tą okoliczność, że co bym nie zrobiła, to zawsze będzie wszystko źle, tak? W taki stan się nie wprowadzajmy, tak? Bo to może być, słuchajcie, okej, zbieg okoliczności, jednorazowa jakaś sytuacja, ale niekoniecznie, że musi się cyklicznie, moi drodzy, powtarzać. Ryby. A u ryb w dniu dzisiejszym, kochani, co to w ogóle za depresja, się zastanawiam. Słuchajcie, no gdzieś tutaj przychodzi taki klimat, że dręczą Was jakieś myśli, mam takie poczucie, które e, gdzieś pozbawiają Was siły, energii być może. Jest tutaj jakaś sytuacja, w której em, myślicie o czymś, martwicie się o coś, przeżywacie coś bardzo głęboko wewnętrznie, boicie się czegoś, lękacie się o coś, macie jakiś niepokój być może, no coś Was tutaj męczy. Słuchajcie, no ja mam, mam takie poczucie i mam taką nadzieję oczywiście, że jeżeli cokolwiek rybę dzisiaj by nie męczyło, no to moi drodzy, nie będzie męczyło zbyt długo. Również taka karta takiego troszeczkę smutku, osłabienia, być może, nie wiem, pogoda do dupy, słuchajcie, no ciężko powiedzieć, ale taka deprecha trochę trąci z tej karty. Słuchajcie, karty tła, czyli karty mówiące o pewnych radach, wskazówkach dla nas wszystkich, to karta Słońca. Myśl pozytywnie, myśl optymistycznie. Gdzieś znajdź światełko w tunelu. Tak to powiedziałam. Weź, wykrzesz z siebie, powiedziałabym, więcej energii. Zadbaj tutaj o to, żeby Twoja energia była na pełnym gwizdku, moi drodzy, bo karta Słońca zawsze to pokazuje, żeby ten optymizm znaleźć, a jak już mamy pewien optymizm, czy też um, gdzieś staramy się, w, słuchajcie, wyselekcjonować pozytywne myśli, no to z automatu, słuchajcie, ta energia nam wzrasta, więc tutaj gdzieś w tą stronę, kochani, to jakby idzie.
Słuchajcie, karta działania, karta Króla Buław, która tutaj mówi, że oczywiście przy tym dużej dawce energetycznej, czy też myśleniu pozytywnym trzeba coś działać, więc jeżeli ktoś z Was musi coś działać, moi drodzy, to działajcie. <laughs> No i karta kochanków. Słuchajcie, no przy tych kartach to bym powiedziała, że tutaj gdzieś warto wzmocnić uczucia we wszelkich relacjach, zwłaszcza romansowych. No nie chciałabym tutaj, słuchajcie, kogokolwiek namawiać do trójkątów czy czworokątów i tak dalej, i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Mówię to tak, taki, z takim, słuchajcie, uśmiechem, bo dla mnie karta kochanków nie zawsze oznacza tylko typowy romans. To jest, słuchajcie, karta ludzi, którzy pomimo różnych przeszkód, trudności po prostu ogromnie się kochają. No ale okej, przy tym królu buław, czyli mężczyźnie, który jeszcze z kimś nie mieszka, nie ma tego takiego, wiecie, sta- z takiej stałości tej relacji codziennej, no to tak, wzmacnianie uczuć, e, słuchajcie, we wszelkich związkach, zwłaszcza tych, gdzie nie jesteście ze sobą na stałe, tak? Czyli jeżeli to jest ktoś, kogo poznaliście, dopiero się spotykacie, słuchajcie, od jakiegoś czasu nie mieszkacie ze sobą razem. E, Okej, nawet jeżeli jest to romans, no to karty wskazują na to, ociepl uczucia w tej relacji, tak? Albo też tudzież jasno i klarownie spójrz na jakiś aspekt sprawy, podziałaj w kwestii jakiejś decyzji. Decyzje mogą być różne, nie tylko pod kątem związku miłości, mogą być oczywiście wszelakie, więc tutaj gdzieś sprzyja energetyka takim właśnie decyzjom, czy też podsycaniu miłości w relacjach. Słońca, tyle ode mnie. Słuchajcie, ja Wam życzę oczywiście przecudownego, słuchajcie, dnia. Jeżeli ktoś z Was ma pomysł, na co można rzucić karty, to śmiało, kochani, piszcie. Buziaki.